Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj filmik taki troszkę inny niż te, które były do tej pory, ale y, mam taką potrzebę podzielenia się z Wami moim poglądem na pewne zjawisko, y, które zauważyłam na naszym YouTubie, y, istnieje, co więcej rozwija się tutaj i, i coraz bardziej rozprzestrzenia tutaj na różnych kanałach. Od razu tak gwoli wyjaśnienia na samym początku muszę powiedzieć, że ja nie mam na myśli żadnego konkretnego kanału, ani żadnego jednego konkretnego twórcy. Chodzi mi tutaj o, raczej o zjawisko, które, które jest, a nie o to, co dzieje się na poszczególnych albo poszczególnym kanale. Także jakiekolwiek podobieństwo, które dzisiaj zauważycie, jest całkowicie zbieżne i przypadkowe. Ok, przechodzimy w takim razie już do sedna. Otóż zauważyłam już kilka miesięcy temu, że mamy do czynienia na YouTubie z taką hmm, pseudonaukowością. Oprócz fachowców, którzy dzielą się prawdziwą wiedzą, czasami wiedzą niedostępną nam, którzy nie jesteśmy tutaj ekspertami tej dziedziny i to jest świetne, że, że taka, takie osoby są, ale wśród tych fachowców pojawiło się grono, a jak nazywam pseudofachowców, pseudonaukowców, którzy głoszą tutaj różnego rodzaju teorie, które tak naprawdę nie jesteśmy pewni, czy mają one jakiekolwiek podstawy naukowe. Czy są to teorie naukowe, czy jest to po prostu taki pseudonaukowy bełkot. Myślę, że w dzisiejszych czasach, gdzie dostęp do wiedzy jest właściwie niczym nieograniczony, natomiast jakość tej wiedzy może być bardzo duża. W czasach, kiedy możemy sobie tutaj wygooglować wszystko, co chcemy, ale jakość tego, co sobie wygooglujemy i prawdziwość tego może być bardzo różna. W takich czasach myślę, że szczególnie ważne jest, żebyśmy wiedzieli, jakie istnieją kryteria, które możemy zastosować, kiedy chcemy się dowiedzieć, czy to, co słyszymy, ma rzeczywiście podstawy naukowe i ma sens naukowy, czy jest to po prostu pseudonaukowy tekst, tak? I od razu powiem Wam, że takie zjawisko naukowości jest nie tylko na YouTubie. Na przykład, nie wiem, czy zauważyliście, mnóstwo reklam pojawia się takich, gdzie tam występuje jakiś profesor albo jakaś niby sława, ekspert i z pozycji eksperta przedstawia nam tutaj dowody naukowe na istnienie tego, że ten produkt, który właśnie reklamuje, jest najlepszym produktem, lepszym od konkurencji. Podaje się tam często dane, uzyskając, używając na przykład naukowego języka, który niekoniecznie ma uzasadnienie. I nam się wydaje, że to jest takie fachowe, że jest to wiarygodne i możemy z tego czerpać. No, tymczasem jest to bardzo różne.
Te zasady ym, rozróżniania naukowego od pseudonaukowego y, odnoszą się tutaj do różnych sfer. Możecie je wykorzystać wtedy, kiedy słyszycie na przykład o kosmetykach, y, czy też o na przykład jakiejś diecie, czy w ogóle o, o leczeniu, czy w różnych, różnych jeszcze innych sferach. To są takie jakby y, zbiorcze zasady, które możemy już na początku sobie zastosować, żebyśmy wiedzieli, czy to, w co się chcemy wgłębić, jest czymś, co, w co warto wchodzić. Te zasady są takie bardzo ogólne. My je możemy zastosować do na przykład sytuacji, kiedy słyszymy o kosmetykach, albo o dietach, albo o leczeniu, albo jeszcze o różnych innych sferach życia. No, jakie one są, za chwilkę Wam przedstawię. Pierwszą sprawą to jest to, żebyście uważali na teorię, gdzie twórca publikuje, nie publikuje, mówi o sensacyjnych, niewiarygodnych odkryciach. O czymś, czego nikt jeszcze wcześniej nie wymyślił, na co nikt wcześniej jeszcze nie wpadł. I mówi na przykład Wam, że na skutek spisku albo jakiejś jeszcze tutaj szeroko pojętej właśnie nacisków, na przykład czasopisma naukowe nie chcą opublikować jego badań. Słuchajcie, żeby artykuł naukowy, w którym jakieś badania są, w których jakąś myśl rewolucyjną chce się opublikować, był opublikowany, to on musi być poddany w dobrych wydawnictwach recenzowanych bardzo ścisłej i wieloetapowej recenzji. Bada się tam metodologię przeprowadzonych badań, bada się tam sposób myślenia w tych badaniach, w sensie takim nie, że czy myśli po naszej myśli, ale czy myśli zgodnie z prawami logiki. Bada się tutaj także podstawy teoretyczne tej koncepcji tychże badań. Bada się wreszcie wymiar etyczny, sprawdza się wymiar etyczny tych badań, bo, bo, bo to też jest ważne w takich badaniach naukowych. I nie wierzcie w to, że jakieś krwiożercze tutaj konsorcja czuwają nad takimi badaniami, żeby one nie były opublikowane. Nie. Każde wydawnictwo naukowe, każde czasopismo naukowe jest zainteresowane opublikowaniem takich rewolucyjnych badań, ale zrobione zgodnie tutaj z koncepcją nauki, tak? Zgodnie z prawami nauki. Ponieważ takie badania opublikowane na łamach danego czasopisma podnoszą prestiż tego czasopisma, a za prestiżem idą pieniądze. Także zawsze sprawdzajcie, czy to, o czym ktoś Wam mówi, ma podwaliny naukowe i czy zostało to opublikowane w dobrym, naukowym, recenzowanym czasopiśmie.
Jakie cechy na przykład musi być, musi mieć badanie, żeby było wiarygodne? No na przykład powinno ono obejmować bardzo dużą grupę osób. Jeżeli ktoś mówi, że na przykład sprawdził na sobie i to wyszło, albo sprawdził na sobie swoich znajomych, albo pięćdziesięciu, stu innych osobach, to, to niekoniecznie. Najbardziej takie spektakularne, ale także twarde tutaj badania naukowe są oparte na grupie nawet kilkunastu tysięcy osób. Także to badanie musi być faktycznie najczęściej badaniem takim, które jest mocno tutaj um, ilościowe, tak? Czyli musi być duża tutaj liczba osób, które zostały przebadane, żeby mówić, żeby podwyższyć jego wiarygodność. To się nie odnosi do, do każdej sfery, bo czasami są takie badania, że nie jest to możliwe um, tutaj bazowanie na takich dużej e, liczbie osób, ale część badań, duża część badań właśnie do tej liczby osób się odnosi. To będą na pewno badania z, z tutaj zakresu na przykład kosmetologii, to będą na pewno badania na przykład z zakresu dietetyki. Także te, te badania sprawdzajmy, kogo i ile osób przebadał nasz naukowiec. Badania powinny być też, też przeprowadzone dobrze i zaplanowane dobrze, żeby dobra wyszła tutaj, do, dobry i prawidłowy wyszedł wynik. Na przykład wyobraźcie sobie, że mamy tutaj dwie grupy. Mamy grupę eksperymentalną, na której chcemy sprawdzić, czy jakiś składnik w kosmetyku działa. Wprowadzamy tutaj krem na przykład, do którego dodajemy ten dany składnik i nasza grupa eksperymentalna przez tam powiedzmy dwa trzy miesiące ten krem sobie stosuje. I pomyślmy sobie, że skonstruowaliśmy sobie drugą grupę, grupę taką kontrolną, to znaczy ta grupa dostaje też krem, ale bez tego składnika. No i teraz powiedzmy sobie, że po tych trzech miesiącach wyszło, że grupa kontrolna, grupa eksperymentalna, tam gdzie był ten składnik, no świetnie wygląda, kwitnie, jej cera jest jasna na przykład, albo nie wiem, nieprzetłuszczona, albo coś tam jeszcze ten składnik miał innego powodować, a ta grupa kontrolna to tak już nie bardzo. Ale wyobraźcie sobie teraz, że nasz naukowiec postąpił lekko tendencyjnie i na przykład do tej grupy eksperymentalnej, która testowała tenże składnik, zaprosił osoby, które dbają o swoją cerę systematycznie, wysypiają, wysypiają się, <laughs> dobrze się odżywiają, a spacerują dużo na świeżym powietrzu. A ta grupa kontrolna będzie miała w swoim składzie osoby, które na przykład palą, są zestresowane, mało śpią, jedzą wysoko przetworzoną żywność i tak dalej. Gdzie będzie lepszy efekt? Czyja cera będzie wyglądała lepiej po tych trzech miesiącach? Myślę, że tutaj sprawa jest całkowicie jasna.
W badaniach naukowych jest takie też zjawisko, właśnie taki wymóg podwójnej ślepej próby. Chodzi tutaj o to, żeby, żeby były badania wiarygodne, to i osoba, która jest badana, która na niej się eksperymentuje, nie może wiedzieć, czy używa na przykład kosmetyku z tym aktywnym składnikiem, czy też placebo, ale także, no, także ten badacz nie powinien wiedzieć, czy dana osoba testuje składnik aktywny, czy placebo. Także to są takie podstawowe tutaj wymogi naukowe, które są w badaniach, ale które no, też mogą Wam powiedzieć, na ile badania są wiarygodne. Myślę, że taką rzeczą, na którą też musimy zwrócić uwagę, to jest to, czy badacz jest bardzo kategoryczny w swoich wypowiedziach. Jak już słyszymy na przykład na sto procent tak jest, albo absolutnie tego nie stosujcie, albo potem dostaniecie raka, albo na przykład to jest tak świetne, że już nie ma o czym dalej mówić, to stosujcie, to bądźcie ostrożni. Dlatego, że y, y, prawdziwi fachowcy, y, prawdziwi naukowcy wiedzą jedną rzecz, że wiedza nie jest niestety niczym stałym. Niestety albo stety, dlatego że im więcej wiemy, im bardziej rozwija się nasza wiedza o świecie, im więcej poznajemy różnych czynników, które gdzieś tam na tą wiedzę naszą tutaj oddziałują, to tym nowe rzeczy odkrywamy albo je modyfikujemy. Przykład. Zauważcie na przykład, na przykład, że a jeszcze niedawno był chwalony olej kokosowy, tak? Wszędzie go tutaj używaliśmy, był najlepszy. W tej chwili mówi się, że absolutnie, że oleju kokosowego nie wolno już używać. Co ciekawe, to często są też takie osoby, które wcześniej pokazywały nam na przykład właściwości pozytywne oleju kokosowego, a w tej chwili e, negują. Dalej, y, margaryna i masło. Był czas, kiedy, kiedy robiło się wszystko na maśle, potem to było B, bo cholesterol, bo inne rzeczy, przyszła margaryna. Potem margaryna w tym momencie absolutnie już od kilku lat nie, raczej jak już, to masło, tak? Albo olej kokosowy do pewnego czasu. Także my też to sami widzimy, że nie ma, albo jest bardzo mało takich stwierdzeń, gdzie możemy powiedzieć, że na pewno tak jest i to się nigdy nie zmieni. Większość wiedzy jest modyfikowalna z różnych tutaj, z różnych powodów. Także unikamy osób, które zwłaszcza jeżeli widzimy, że mają one niewielką wiedzę na dany temat, wygłaszają tak bardzo mocno kategoryczne twierdzenia. Kolejną sprawą, która myślę, że też Wam ułatwi podjęcie decyzji, czy to nauka, czy to pseudonauka, jest fakt, czy nasz naukowiec, czy nasz tutaj fachowiec, głosiciel, opiera wiedzę, którą, którą Wam prezentuję, na jakiejś szerszej wiedzy, która jest na dzień dzisiejszy, przynajmniej na stan dzisiejszy nauki stwierdzona. Na przykład macie tutaj fachowca, który mówi Wam, że jeżeli będziecie używali tego i tego kosmetyku, albo będziecie jedli taki i taki produkt, dostaniecie raka.
I tutaj mi się już zapala czerwone światło, dlatego że prawdziwy naukowiec powiedziałby raczej tak. Stwierdziłem na podstawie tych badań, że jeżeli będziecie używali tego kosmetyku albo tego składników kosmetyku, kosmetyku albo kosmetyków tej firmy, albo będziecie jedli to, yy, ten produkt, to zwiększy się prawdopodobieństwo, że dostaniecie raka. Niestety szeroka wiedza na temat nowotworów e, i nowotworów, e, czyli nowotworów łagodnych i raków, czyli nowotworów złośliwych, na dzień dzisiejszy jest taka, że my nie wiemy, co nam tego raka przynosi. My możemy wyłuskać prawdopodobne przyczyny raka. I teraz jeżeli słyszymy, że coś zwiększa prawdopodobieństwo powstawania raka, tutaj byłabym w stanie przychylić się do tego, że być może jest to prawda. Jeżeli słyszymy, że to powoduje raka, dla mnie w tym momencie już u mnie to budzi takie no, niepokój, tak? I, i chęć przyjrzenia się dobrze tutaj wiarygodności tych właśnie badań. No i ostatnia sprawa. Bądźcie nieufni, nie negujcie od razu, ale bądźcie nieufni w stosunku do tych osób, które przy okazji głoszeniu takich rewolucyjnych prawd chcą Wam coś sprzedać, zrobić na Was jakiś biznes. No nie wiem, ktoś oferuje Wam na przykład y, y, odpowiednią rękawicę do nakładania kremu, która jak będziecie nakładali każdy krem, to będziecie, Wasza skóra będzie przyswajała dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześć aktywnych składników. Albo sprzeda Wam ktoś, nie wiem, płytkę taką ze specjalnego stopu metalu, y, które, na której postawicie tutaj cokolwiek, to będzie y, tutaj zniwelowane całkowicie właściwości kancerogenne tego, tego czegoś, tak, tego produktu. Ja oczywiście mam nadzieję, że takich rzeczy nie ma, że one, one nie istnieją i nikt jeszcze w ten sposób nie nabiera ludzi, ja je wymyśliłam w tym momencie, ale chcę Wam pokazać, że jeżeli ktoś najpierw e, stosuje różne wcześniej techniki, o których wspominałam, a na końcu Wam mówi, tamto jest B, ale ja Wam dam coś, co jest fantastyczne e, i dzięki czemu będziecie zdrowi, piękni i tak dalej, i tak dalej, to uważajcie. Tak? Nie mówię od razu, żeby mówić nie, oszust, ale uważajcie i włączcie tutaj swój rozsądek. Wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie włączanie swojego rozsądku, nie banie się myślenia samodzielnego, nie, nie pójście za tłumem jest bardzo ważne, żebyśmy no, nie narażali się potem na różne straty, na straty swojego zdrowia albo zdrowia naszych bliskich, albo straty finansowe. No tak, tak niestety jest. Kochani moi, ja tylko Wam częściowo oczywiście ten program omówiłam, bo tutaj można by było o, o naukowości, nienaukowości mówić jeszcze bardzo dużo. Ale myślę, że to są już takie, takie zasady, które Próbujcie stosować wtedy, kiedy będziecie się stykali z różnymi, różnymi, różnej masy i, i różnego stanu e, fachowcami, których przypuszczam, że będzie więcej, coraz, coraz więcej na naszym YouTubie. Okej, dziękuję już za uwagę. Mam nadzieję, do zobaczenia następnym razem.